Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR. Parę osób prosiło, także poradnik, jak wszystko ustawić w Apexie, wszystkie ustawienia i tak dalej. Jak widzicie, 31 level jest, w sumie zrobiłem sobie małą przerwę na walentynki w granie w Apexika, ale już wracamy z powrotem. No i tak, no wchodzimy sobie po prostu do ustawień, rozgrywka, jeżeli chodzi o rozgrywkę, no to ja na przykład podpowiedzi przy interakcji mam ustawione na minimalnie, jeżeli jesteście nowymi graczami, możecie zostawić na domyślne, wydaje mi się, że to wam się przyda. W sumie te wskazówki też można wyłączyć dotyczące sterowania, także i no, oczywiście zależy, czy wy znacie już wszystkie funkcje w sumie w tej grze, czy nie. Ja wydaje mi się, że już znam, w sensie raczej nic mnie nie może zaskoczyć w tej grze. Jeżeli chodzi o powiadomienia o obrażeniach na celowniku, no to wydaje mi się, że X z ikoną będzie chyba najlepsze, najwięcej tutaj informuje. Jeżeli chodzi o wartości obrażeń, to jedynie skumulowane i połączone są sensowne, jak chcecie, to sobie tutaj przeczytajcie, co dokładnie to robi. Przejrzystość oznaczeń akurat szczerze nie wiem, no ustawiłem na domyślne, niech będzie. Nekrologii włączone, bo to pokazuje zabójstwa i zgony po prostu po prawej na górze, jeżeli dobrze się orientuję. Powiadomienie o otrzymanych obrażeń, no to mam ustawione też 3D, jak widzicie, tryb transmisji, nie wiem, jakbym streamował, chociaż też nie do końca mi to chyba potrzebne na streamie, to bym włączył, a tak to mam wyłączone, a te udostępnienie danych to lepiej zostawić, bo tutaj przynajmniej jest napisane, że dezaktywacja udostępnionych danych może spowodować utratę funkcjonalności, cokolwiek to znaczy, wolę mieć to zostawione włączone, czemu nie? Daltonistą nie jestem, także nie ustawiłem sobie żadnego trybu ślepoty barw, jeżeli ktoś jest, albo nie wiem, może mu to ułatwia grę, bo słyszałem, że podobno niektórzy grają specjalnie na takich trybach ze ślepotą barw, no to możecie sobie, nie wiem, ustawić cokolwiek. Jeżeli chodzi o mysz i klawiaturę, to mam czułość myszy 5.0 i 500 dpi ustawione. Nie wiem, mi się spoko gra. Tutaj możecie sobie mnożnik przestawić, nie, mi się wydaje, że ten domyślny jest spoko. Ewentualnie oczywiście z moich preferencji może minimalnie bym go podkręcił, ale tak dosłownie ociupinkę, ale lepiej to zostawiam, mi się na razie spoko gra, nie chcę się znowu do tego przyzwyczajać. Akceleracja myszy to jest chyba taka typowo Windowsowa, więc warto ją wyłączyć. Słyszałem, że niektórzy mają jakiś specjalny programik, na którym się spoko gra na akceleracji, tylko ta Windowsowa jest taka średnia, no ale zakładam, że wy tego nie macie, więc akceleracja wyłączona. Odwrócenie kierunków myszy, nigdy nie wiem, po co jest ta opcja, ja na pewno nie korzystam, chyba rzadko kto z tego korzysta. Jeżeli chodzi o zmianę jakichkolwiek klawiszy, to wydaje mi się, że tutaj wszystko jest spoko, oprócz jednej rzeczy, no ale to jest też mega kwestia preferencyjna, czyli tutaj jest namierzanie przez celownik i to polecam zmienić, w sensie, no to zależy od was. Jest domyślnie ustawione tak, że jeżeli klikacie, to przez cały czas wam celuje. Ja przynajmniej preferuję tak, że muszę przytrzymać ten prawy przycisk myszy i kiedy go już nie trzymam, to przestaje mi automatycznie celować. No nie wiem, dla mnie to jest o wiele wygodniejsze, zależy od was naprawdę, ja tylko daję wam taką poradę, że przynajmniej mi się o wiele lepiej w taki sposób gra. Kontroler pominiemy, no bo nie gramy tutaj na konsoli. Grafika, jeżeli chodzi o grafikę, to no nie oszukujmy się, granie jest zoptymalizowane jakoś super. Oczywiście na moim komputerze dobrze działa, ale mój komputer no jest, nie wiem, wydaje mi się, że dosyć drogi i dużo osób narzekało, że no giereczka im średnio działa. Pierwsze co, to ja na waszym miejscu oczywiście bym zmienił pole widzenia na minimum, bo pole widzenia zżera FPS-y. Ja lubię grać na 110, lubię na dużym FOV-ie grać, bo FOV to pole widzenia ogólnie, tylko że po angielsku, ale gdybym miał Słabego peceta, to prawdopodobnie obniżyłbym sobie to, no na tutaj chociaż 90, a jakby to nie pomagało, to jeszcze niżej. No zależy od was, nie? Generalnie będziecie się czuć mega klaustrofobicznie przez to, ale podwyższyłam to po prostu FPS-y i no wiecie, to jest spoko dla osób ze słabszym komputerem. Nie wiedzieć czemu tutaj w grafice znowu jest, tak jak w rozgrywce, zobaczcie, tryb dla osób ze ślepotą barw. Nie wiem, czy to ma jakąś różnicę, w sensie tutaj w grafice i w rozgrywce. Może to w rozgrywce jest do interfejsu, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, no ale nieważne, to wiadomo też według preferencji. A no i pełny ekran ja polecam, bo przynajmniej na Windowsie 10, chyba że już to naprawili, to w oknie bez ramek jest input lag i generalnie nie polecam. Jeżeli naprawili, no to spoko, grajcie sobie w oknie bez ramek albo jakoś streamujecie, to podobno ułatwia. Jeżeli chodzi o V-Synca, to ja bym kompletnie go wyłączył, bo powoduje z reguły input laga, no chyba że ten adaptacyjny nie powoduje, ale te buforowania wszystkie strasznie powoduje dużego input laga i no przynajmniej w moim wypadku nie da się po prostu grać. I tutaj dużo osób też narzekało, że nie ma opcji tam rozdzielczości 3D czy czegoś takiego zmieniania, tak jak w Fortnite można sobie, jeżeli się ma słabszego peceta, to jest ta opcja, że będzie wam troszeczkę bardziej, no będziecie mieli rozmazaną grę, ale w zamian za to będzie wydajniejsza. Tutaj macie ewentualnie jeszcze dodatkową opcję super sampling, ale tego nie włączajcie, bo to jest powiększenie już tej rozdzielczości. Tego już nie włączajcie, to miejcie zawsze na włączone, jak sobie zmieniacie. Polecam ustawić na stówę, jeżeli naprawdę macie problemy z FPS-ami. I teraz tak, powiem wam, że jeżeli chodzi o ustawienia wszystkiego na ultra, to będziecie mieli akurat specyfikację komputera w opisie, specjalnie wam dam, bo rzadko daję, bo w sumie nie wiem po co, no ale tutaj się wydaje mi się przyda. To na moim komputerze wyobraźcie sobie, że wszystko na ultra jak jest włączone, to czasem zdarzy się taka ścinka, nie że, nie wiem, mam mało FPS-ów, bo tam chyba, nie wiem, 80 czy coś jest, spoko, chociaż też to nie jest zbyt ciekawe do grania w FPS-y, no nieważne, ale czasem zdarzą się ścinki, szczególnie jak włączę to strumieniowanie, mimo tego, że mój komputer spełnia wymagania i to spokojnie, bardzo spokojnie spełnia te wymagania. No generalnie ustawcie sobie tutaj wszystko na najniższe, czyli ja tutaj ustawię, później sobie przestawię, no bo po co bym miał ustawiać inaczej, skoro tak mi się spoko gra, ale wygładzanie krawędzi, no to wiadomo, jeżeli nie wiecie, co to wygładzanie krawędzi dokładnie, to wam pokażę. Zobaczcie sobie, jak wygląda ta postać teraz, jest taka fajna, wygładzona, co nie? Może na YouTubie to troszeczkę gorzej będzie wyglądało, mam nadzieję, że będzie też widać. Jeżeli wy włączycie sobie wygładzanie krawędzi, to widzicie, że wszystko jest tak mega, mega ostre. No zależy, niektórzy lubią tak grać, niektórzy dzięki temu lepiej widzą. Ja sobie włączam wygładzanie, to zawsze lubię mieć włączone. Strumieniowanie tekstur, w sumie nie wiem, ustawiłem sobie na niskie, można ustawić na jeszcze niższe, będzie to troszeczkę gorzej wyglądało. Filtrowanie tekstur polecam wam ogólnie ustawić też na najniższe, bo to też wam troszeczkę odciąża kartę graficzną, jeżeli macie słabą, no to polecam. Cieniowanie, nie wiem, ja jakoś zawsze jestem fanatykiem cieniowania, zawsze daję na wysokie. Wy oczywiście, no wiadomo, jeżeli chcecie odciążyć komputer, to na najniższe, na najniższych się podejrzewam, że też najlepiej gra, albo nawet na włączonych, chociaż na niskich, no czasem możecie zauważyć czyjś cień, więc wydaje mi się, że spoko mieć chociaż te najniższe ustawione, nawet jeżeli stracicie te powiedzmy 5 FPS-ów. Tutaj sobie wszystkie te W zakresie cieni od słońca, szczegółowość cieni od słońca na niskie ustawiam, czemu by nie. Szczegółowość cieni punktowych też niskie mam ustawione zawsze, nie wiem, jakoś tak włączone muszą być u mnie te cienie, byleby były. Światło wolumetryczne, dynamiczne cienie punktowe, bla bla bla, wyłączam to. Pamiętam, że przynajmniej w Overwatchu takie rzeczy powodowały też input laga niepotrzebnego, więc sobie po prostu powyłączałem, żeby przyjemniej mi się grało. No i nie wiem, ragdola mam ustawione na wysokie, resztę widzicie tutaj na niskie wszystko, też wam polecam, albo nawet wyłączyć ragdola też, ragdola nie wiem, jakoś tak lubię te ragdole, więc generalnie zawsze mam włączone, nie wiem, zawsze mi dużo dodają po prostu fanu, jak są ragdole jakiejś wysokiej jakości w grach, nie wiem, zawsze po prostu to też ustawiam na najwyższych. A jeżeli chodzi o dźwięk, no to tutaj chyba też nie muszę się zbytnio rozwodzić, wydaje mi się. Ja mam dźwięk w tle włączony, nie wiem, jakoś tak lubię, jak mi pogrywa gra, mimo tego, że w nią nie gram w tle. Na streamy też się przydaje, nie? Generalnie, bo jak minimalizujecie okno, no to wtedy i tak stream słyszy wszystko. Jeżeli gracie, no to wam pewnie obojętnie, a nawet raczej wyłączycie tą opcję, bo często będziecie minimalizować grę, jak będziecie czekać na przykład na znajomych. No i co, to chyba było na tyle. Troszeczkę się rozwodziłem, troszeczkę bardzo. Swoją drogą fajne rzeczy są w sklepie, mam nadzieję, że będzie odnawiany częściej ten sklep, ale to już nieistotne, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i tutaj macie odcinki, jeżeli chcecie sobie obejrzeć, jakieś inne, może z Apexika, może nie, nie wiem, cześć.